Witam na kanale Planszowo, Dorfromantik, rozgrywka szósta. Ostatnia poszła nam bardzo kiepsko. To cóż, zaczynamy, nie? Woda. I woda, która ma koniec, tak? Woda, która ma koniec, będzie składać się z 6 elementów. Dobra. Następna, kolejna woda. Ok. I ta woda będzie składać się z 5 elementów. I trzecia to będzie kolej. Tak, i kolej będzie się składać z minimum 5. Dobra, teraz jedziemy już krajobraz, tak? Dobra, zatem mamy tutaj kawałek z lasem, tu mamy kawałek z wodą, tu mamy kawałek kolejny z wodą, a tu mamy tory. Tory, tu mamy rzekę. Ok. Tu mamy kawałek lasu i kawałek pola. Tak. Dobra. Tutaj więcej lasu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Aha, właśnie. Piątka została zrealizowana. Zatem tutaj mamy teraz kawałek, który będzie chciał budować pola. Raz, dwa, trzy, cztery, tak. Tu mamy 6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i 6, więc woda została zrealizowana i dobieramy sobie kolejny kawałek. I tu mamy pole. Tak, i to pole będzie chciało mieć 5 kafelków, tak. Dobra, będzie chciało mieć 5 kafelków. Mamy raz, dwa, trzy, cztery już.
Ok, patrzę, jak to można to wbudować. O, dopiero ten sposób, nie? Ok, dobra, mamy 3, więc bierzemy krajobraz. Mamy krajobraz z wodą. Mamy krajobraz z wodą. Proszę bardzo. Tu mamy krajobraz wody. Kolejny. Zatem, no nie tak, tylko tak. Ok. Tu mamy pole. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mamy zrealizowany cel. Zatem możemy sobie dobrać wodę. I woda będzie chciała mieć piątkę, więc zostaje zrealizowana. I teraz domki. Teraz domki. Dobra, i domki będą chciały mieć szósteczkę. Mamy trzy cele, mamy trzy cele, tak? Możemy zrobić coś takiego. Znowuż mamy wodę. I tu mamy OK. I tu mamy kolejny domek. Tak. Aha, bo mamy magazyn. W ogóle możemy sobie coś zawsze odłożyć, nie? Do magazynu. No może ten sobie odłożymy do magazynu. Ten nie byłby zły, ale niech on będzie tutaj. I teraz do niego sobie wyłożymy serduszko, nie? Może. Dobra. Może tu? Nie.
To tutaj sobie wyłożymy. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mamy zrealizowany cel. Zatem teraz możemy sobie wyłożyć i tu się cel automatycznie zrealizuje. Zatem bierzemy następny cel. O. I tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć, tak? Dobra, czy ta szóstka się zrealizowała i ta piątka się też zrealizowała. Dobra, więc musimy brać cele. Raz, dwa, trzy, cztery. Jakbym tak dołożył, to byłoby... Ile jest teraz? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To byłby szósty. Musimy tak zrobić, nie? I te dwa cele się zrealizowały. Dobra, bierzemy następne cele. Następny cel jest domowy. Może położymy go tutaj i wyłożymy. Jest czwóreczka, więc jest automatycznie zrealizowany. Ok. I tu mamy cel leśny, tak? Tu mamy cel leśny. Dobra. I on będzie wymagał, mamy raz, dwa, trzy, cztery w tej chwili, a wymaga pięciu, tak? Dobra, musimy następne cele brać. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, weźmiemy tutaj. Mamy dwa cele. Trzeci cel, tak? Trzeci cel to są domki. To są domki. To są domki. I te domki będą chciały, chyba że bym go położył tutaj. Wtedy bym go zrealizował. Tak, tak. Dobra. Następny cel to jest kolejowy. Następny cel jest kolejowy.
Następny cel będzie kolejowy i on będzie miał 4. Dobra. Czyli wyłożę go tutaj, to będę miał 2. Tu jest woda w układzie zamkniętym. Mogę wyłożyć ją tutaj. Dobra. To mogę wyłożyć tutaj do miasta, żeby rozbudować. Mamy 3 cele, mamy 4 cele znowu, kurczę, za dużo. Za dużo. Mamy za dużo. Aha, bo tu las, to nie. Tam jest las potrzebny. Tu jest rzeka. Raz, dwa, trzy. W ten sposób. Czy ja chcę tu rzekę? Nie, nie chcę tu rzeki, kurczę, bo to mi zrypie kolej. Nie? O, tu mogę kolej. Też nie. Tę kolej damy tutaj jednak. Żółte, żółte, żółte. Żółte z flagą, czyli takie, które by się dało szybko zamknąć. I tu jest błąd jakiś, nie? W ogóle. To bym musiał. Tu jest błąd. To bym musiał w ogóle gdzieś indziej dawać, nie?
Powiedzmy, że tak. To byłoby za 2. To byłoby za 3. O, dobra. Jeszcze jedno serducho mogę wyłożyć gdzieś. Dobra. Weźmy sobie tutaj. Ciągle mamy za dużo celów, nie? Tu jest w ogóle coś porypane. Dobra, to byłby ten czwarty cel zrealizowany, nie? Gram strasznie nieostrożnie. Nie? No, to bardzo fajnie weszło. To mógłbym to zakończyć w sumie. Raz, dwa, trzy. Jeszcze nie mam. Tu nie mogę tego dać znowu, kurczę. O. Aha, bo tam jest las. Tu jest las znowu, kurczę. To damy inaczej, to damy tu. To damy tu. Tu mamy więcej lasów. Dobra, i mamy cel zrealizowany. O. I teraz mamy kolej. To sobie włożymy tutaj. Nie, tu nie możemy sobie jej włożyć. Możemy ją włożyć tutaj. Ona zostanie zrealizowana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mamy już 6. Dobra, więc kolejnym celem będą domki.
One też zostaną zrealizowane. Dobra, i następny to będzie las. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jakby coś, to las się zrealizuje. Dobra, więc następny cel to będzie cel kolejowy. Cel kolejowy. Dobra, i on będzie tutaj, powiedzmy. I tu mamy raz, dwa, trzy. I to jest 4 woda. Ta czwórka została zrealizowana. Mamy raz, dwa, trzy, tak, czwóreczka. Dobra, tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć. Musimy zrealizować właśnie domki musimy. Czy domki? Aha, bo tu jest kolej. Tu też jest kolej, kurczę. Tu też jest kolej. I to jest woda, tak? Tylko że ta woda tam by nie pasowała. To nie może być tutaj. To nam nie pasuje. To mamy 3. W ten sposób mamy 4. Ok. I ostatni. I ostatni. I koniec. Koniec, koniec, koniec. Coraz gorzej z realizacją celów jest. Jak widać. Niestety. Dobra, idziemy do punktacji, nie? To będzie rozgrywka numer 6, tak? Rozgrywka numer 6. I teraz tak, ile mamy wody? Najdłuższy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wody najdłuższe jest 11. 11 tutaj, tak? Najdłuższa kolej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Najdłuższa kolej to jest 8. I teraz tak, tu jest dyszka. Woda to jest 20.
To będzie 8. A kolej? Kolej to będzie 10, 19. 19. Domki to będzie 10, 10, 25 domki. 25. Tu będzie 15, jeżeli chodzi o pola. Jeżeli chodzi o las, to jest tylko dycha, tak? Dobra, flagi. Flagi zielona. Raz, dwa. Zielona będzie 2. Żółta będzie... Chyba tak powinno być, nie? Raz, dwa, trzy. Żółta będzie 3. Czerwona. Czerwona nie została zamknięta, nie? Niestety. Czerwona się nie liczy. Czerwona się nie liczy. Serce ma tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Serce ma 6. Plus drugiego serca nie wyłożyłem, tak? Dobra. Okej. Woreczki by się przydały. Kurczę, chyba najlepszym rozwiązaniem byłyby worki, nie? Chyba najlepszym rozwiązaniem byłyby woreczki tutaj. Do tego, szczerze mówiąc, tak sobie teraz patrzę na to, ale nie widzę lepszego rozwiązania, nie? Bo tu by trzeba tasować i tak dalej, to nie jest za wygodne. No, a woreczki to woreczki, nie? I teraz, kurczę, pytanie, czy uda mi się dokopać do odpowiedniej gry. A, jeszcze jedną miałem ten. Jeszcze jeden kafelek miałem tutaj, o którym zapomniałem. Zupełnie, nie?
No dobra. Mamy to zebrane, także bardzo dziękuję. Zapraszam na kolejne filmy. Aha, musimy jeszcze podsumować, nie? To mamy tak, 20, 30, 50, 60, 70, 80, 89 i tu mamy 19, 19, 24, 24, tu 6, to jest 30, 129, 129, też marny wynik. Też marny wynik, ale 129, czy nam to coś daje? 129 to jest tutaj szósteczka i to mogę trzy kropki dać, tak? Mogę dać trzy kropeczki i to byłoby raz, dwa i trzy. Nic więcej tu nie wejdzie, więc nic nowego się na razie nie pojawia. Ok. Dobra. Także co, widzimy się w kolejnej rozgrywce. Zobaczymy, jak sobie z tą grą poradzimy. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.